Drugi tom przygód Gamedeca nosi tytuł Sprzedawcy Lokomotyw. W wersji papierowej wyglądał mniej więcej tak i znowu w cdp.pl mamy do czynienia z wersją reżyserską, rozszerzoną ze scenami wyciętymi. Ja pamiętam takie głosy niektórych czytelników, dlaczego nic nie wiemy o dzieciństwie Torkila, dlaczego nie znamy jego snów, jego marzeń i tak dalej. No to wszystko było, tylko zostało wycięte przez pewną panią redaktor, kiedy współpracowałem z wydawnictwem, które jako pierwsze wydało Przygody Torkila. Na szczęście w cdp.pl tak nie jest i mogę zamieszczać tekst w takiej formie, w jakiej chciałbym, żeby wyglądał, a nie jest to kompromis wynikły ze współpracy ze zbyt restrykcyjną panią redaktor. O czym opowiadają Sprzedawcy Lokomotyw? Dzieją się 3 lata po wydarzeniach rozegranych w granicy rzeczywistości. Warto wspomnieć tutaj w tym momencie, że między tymi tomami fabularnie umieszczona jest gra planszowa wydana przez cdp.pl. Co się dzieje w tym tomie? No, w tym tomie dzieje się to, że sieć pada ofiarą ataków hakerskich. Zaczynają się dziać nieprzyjemne rzeczy, gracze na początku są zagrożeni, a później zdarzają się i ofiary śmiertelne. Czyli zaczyna się w sieci dziać coś bardzo złego i nie bardzo wiadomo dlaczego i kto za tym stoi. Zasada jest taka, że jeśli coś się dzieje w sposób zbyt masywny, wygląda na działalność jakby zorganizowaną, to najprawdopodobniej kryje się za tym jakaś większa siła niż tylko kilku źle wychowanych chłystków, którzy chcą zabłysnąć w sieci. I jest takie stare rzymskie przysłowie, że jeśli coś się dzieje, coś ważnego, no to należy wśród przyczyn szukać tych, którzy na tym skorzystają. Torkil wraz z przyjaciółmi zaczynają się zastanawiać i aktywnie poszukiwać źródła tego całego kryzysu sieciowego, tego sieciowego pandemonium. Kto może za tym się kryć? Mogą się za tym kryć zoeneci, czyli ludzie, którzy żyją w sieci. Oni <clears throat> mają dużo pieniędzy, są Doskonale zorganizowani i powstała gigantyczna firma w Teksasie, Zoinit Labs. Ponieważ sieć się rozrasta, a ich jest coraz więcej, kryzys sieciowy byłby dla nich korzystny, dlatego że mogliby założyć ekspozytury bezpieczeństwa w każdej z gier. Również rządy są niezadowolone z tego, że ludzie tak masywnie przebywają w grach, dlatego że spada liczba podatników. Firmy farmaceutyczne też są niezadowolone z tego, że ludzie przebywają w światach sensorycznych, bo coraz mniej ludzi choruje. W związku z tym jest dużo naprawdę pokaźnych graczy, którym zależy na tym, żeby stworzyć niebezpieczeństwo w światach sensorycznych, w grach, żeby ludzie wyszli z tych gier. Na dodatek zbliża się przełom w badaniach medycznych, przełom, który polega na tym, że wreszcie ludzkość zbliża się do tego progu nieśmiertelności organicznej, czyli ludzie będą mogli żyć wiele, wiele lat, dużo dłużej niż współcześnie. I w całym tym galimatiasie bardzo trudno jest wyśledzić, kto za tym wszystkim stoi. Więc Torkil i jego przyjaciele będą usiłowali do tego dojść, ale żeby do tego dojść, będą musieli się przebić przez wiele zasłon prawdopodobieństwa, bo jest wiele prawdopodobnych rozwiązań, ale jakie jest prawdziwe, trudno dociec. W pierwszym tomie Gamedeca, i tutaj przepraszam za spoiler, dochodzi do bardzo ciekawego wydarzenia, mianowicie Torkil po wejściu w pewną grę zaczyna mieć halucynacje, zaczyna widzieć diabła. I ten diabeł jest jakby istotą autonomiczną i jakby od niego mądrzejszą. Ale na tym się nie kończy, bo w tomie drugim, czyli w Sprzedawcach Lokomotyw, Torkil poznaje jeszcze jedną halucynację, która bardzo mocno wpływa na jego życie i która pojawia się w niezwykle dramatycznych okolicznościach. Czyli mamy już parę, która kojarzy się również z logo Gamedeckverse. I co z tego dalej wyniknie, kto za tym wszystkim stoi, tego nie mogę powiedzieć, bo jakbym powiedział, to byście się na mnie poobrażali.